Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanał wjeżdża YangWang U dziewięć od CaDY. trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt jeden elementów za tysiąc dwieście złotych katalogowo, ale przypominam o kodzie brodaty piętnaście, który daje Wam piętnaście procent rabatu na zestawy CaDA na humbi kropka p l, czyli u oficjalnego dystrybutora marki CaDA. Ale przejdźmy do YangWanga U dziewięć. Czym jest ten samochód? Ano to jest taki bardzo dokokszony wóz koncernu B Y D, który pewnie już możecie kojarzyć, bo ostatnio mam wrażenie, że w Polsce bardzo mocno ta firma rozpycha się łokciami, ale U dziewięć ma przede wszystkim bardzo niestandardowe zawieszenie DiSus-X, które brzmi tak, jakby było składnikiem tego, dzięki czemu powstały atomówki. Ale wcale tak nie było, ja to zmyślam, ale jeśli chodzi o samo zawieszenie, ono pozwala wprawić samochód w taki efekt tańca i rzeczywiście wygląda to bardzo fajnie. Co istotne, zostało to przeniesione na model klockowy i też Wam dzisiaj pokażę, jak to wszystko się prezentuje, ale co jeszcze bardziej istotne, wersja Extreme YangWanga U dziewięć jest aktualnie najszybszym takim samochodem produkowanym seryjnie na świecie. Mam nadzieję, że Was zachęciłem, a jeśli nie, to być może zachęci Was po prostu to, co zobaczycie za chwilę. Zapraszam na otwieranie pudła. Będę to do znudzenia powtarzał. CaDA pokazuje, jak powinny wyglądać bardzo ładne, bardzo estetyczne pudełka na kolekcjonerskie zestawy klocków. Serio, patrzę na to pudło i nawet nie chce mi się go otwierać, ale zaraz będę to musiał uczynić. No dobra, pudło z drugiej strony wygląda następująco. Możemy sobie tutaj pooglądać samochód z nieco innej perspektywy i możecie też zobaczyć, jakie wykonuje ruchy. Obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni, możemy też zerknąć do środka i chyba tutaj są regulowane fotele z poziomu aplikacji. Wow, jeśli tak jest, to ja jestem naprawdę w szoku. No i oczywiście mamy ten, wiecie, motyw, że samochód tańczy. Tak prezentuje się w środku, wygląda to super, jest informacja o aplikacji. No to co, podnoszę wieko i zaglądamy do środka. A w środku to wygląda tak i znowu nie chce mi się otwierać dalej, ale gdzieś tutaj, albo tutaj, albo tutaj, albo może tutaj będą felgi i do nich chciałbym dotrzeć. Zanim dotrę do felg, zerknijcie na to, ile tutaj jest elektroniki. Silniki, akumulatory, kable i na dodatek mamy jeszcze naprawdę rewelacyjnie wyglądającą płytkę z modelem. Wow, mój poziom ekscytacji rośnie z każdym kolejnym kartonem. To jest instrukcja, jest naprawdę gigantyczna, jest grubaśna i w instrukcji znajdziemy też naklejki, ale to są naklejki, które są potrzebne do tego, żeby wiedzieć, jak podpinać kable, więc na szczęście cała reszta to nadruki. I dokopałem się do felg, tylko co było największym zaskoczeniem, to to, że felgi są połączone z oponami i opony są z plastiku, więc z jednej strony spoko, jeśli planujecie tym jeździć po domu, ale z drugiej strony nie spoko, jeśli planujecie tym samochodem jeździć gdzieś na zewnątrz, bo po prostu najzwyczajniej w świecie one się zniszczą. Serio, jestem zaskoczony i pierwszy raz w ogóle widzę coś takiego na oczy.
Budowanie jest podzielone na siedem etapów. Od czwartego etapu jest z górki, ale do trzeciego uważajcie, bo jeśli tam gdzieś się machniecie, to zdecydowanie ciężko będzie w łatwy sposób naprawić ewentualny błąd. Po złożeniu będziecie mieli masę frajdy z tego względu, że samochód po prostu robi wrażenie, kiedy kręci się w kółko albo kiedy tańczy. Co do jazdy, wiecie, ja nie jestem zwolennikiem zdalnie sterowanych bardzo dużych samochodów, ale pozostałe funkcje dają radę. Czy samochód ma minusy? Naturalnie, że ma minusy. Na przykład uważam, że zbyt upierdliwie otwierają się drzwi i nie jest to rzecz wygodna. No i też jeśli chodzi o wymodelowanie samochodu w niektórych miejscach, mogłoby być lepiej, ale przejdźmy do szczegółowego omówienia tej konstrukcji. Mieliście okazję już pooglądać samochód, więc pokażę Wam teraz, jak działają te wszystkie funkcje. Wystarczy uruchomić aplikację CaDaBot. No i co my tutaj możemy robić? Możemy włączyć i wyłączyć światła, możemy sobie oczywiście skręcać, możemy też ruszać do przodu i do tyłu, ale co istotne, możemy też obracać samochodem i działa to następująco. On praktycznie obraca się w miejscu, ale pozwolicie, że ustawię go tak wręcz idealnie i teraz pokażę Wam, jak działa to niestandardowe zawieszenie. Przełączamy się tutaj i po pierwsze możemy albo korzystać z takich gotowych ustawień, albo też możemy korzystać z żyroskopu. I teraz zobaczcie. Ja sobie będę machał iPadem, a samochód ustawia się tak, jak ustawia się iPad, którym macham, więc zdecydowanie jest to ciekawe, ale kiedy nie chcecie robić tego w ten sposób, macie tutaj też gotowe opcje, góra, dół plus opcję bujania. I teraz pozwolicie, że Wam to pokażę. Możemy sobie teraz samochód ustawić w taki sposób, zawieszenie będzie bardzo nisko, teraz możemy go podnosić jeszcze wyżej, jeszcze wyżej i go sobie tak możemy obniżać i z nim kombinować. Możemy nim bujać się w ten sposób, możemy huśtać się na boki i w momencie, kiedy ja po prostu trzymam konkretny guziczek w apce, to on po prostu tak się kręci i możemy też włączać tryby. I działa to następująco. I tak wygląda drugi tryb. On po prostu wykonuje nieco inne ruchy i co najdziwniejsze, ten samochód w rzeczywistości też tak potrafi. Możecie sobie to wygooglować. Nie mam w domu na tyle miejsca, żeby pokazać Wam, jaką maksymalną prędkość rozwija ten samochód. Nie chciałem tego robić na zewnątrz, bo przecież te koła byłyby zjechane jak pięty Chrystusa. Ale z drugiej strony jeżdżenie modelami z klocków w skali jeden do ośmiu to nie jest najwyższy poziom satysfakcji. Jeśli chcecie sobie pojeździć, kupcie sobie te małe modele sterowane od CaDy, a ten egzemplarz zostawcie do tego, żeby tańczył i żeby pokazywał swoje inne możliwości.
Co do przodu, mamy tutaj charakterystyczne dla Yangwanga U dziewięć światła, natomiast jeśli chodzi o ich odwzorowanie, powiedziałbym, że stoi na poziomie przyzwoitym, no bo nie ma tutaj takich idealnych zaokrągleń, natomiast są nadruki, za co należy się temu modelowi plus. Oczywiście możemy sobie podnieść maskę, a w środku znajdziemy dwa silniki, ich jest naturalnie zdecydowanie więcej w tym modelu, ale tak możecie je sobie pooglądać i to właściwie tyle. Przejdźmy do boku. No i tak, jeśli chodzi o koła, te wyglądają bardzo dobrze i co istotne, mamy tutaj elementy, które bardzo solidnie trzymają koła na osi, co jest istotne przy jeżdżeniu, bo jeśli takim kolosem będziecie chcieli jeździć i dość mocno się rozpędzicie, oczywiście jak na jego możliwości, i wejdziecie ostro w zakręt, to w niektórych modelach koła po prostu się lubią wypinać, bo najczęściej były trzymane tylko trzema pinami. A tutaj mamy jeszcze element, który je zaciska i zdecydowanie daje to radę. No ale dobra, możemy teraz przejść dalej i zobaczcie, jak wyglądają drzwi. Uważam, że kształt, wymodelowanie jest naprawdę spoko, natomiast sam mechanizm jest dość upierdliwy. Być może zbyt przekombinowany, bo jeśli chcecie je wygodnie otworzyć, to najlepiej jest je lekko podnieść i tutaj po prostu palcem od środka popchnąć i wtedy będzie wszystko ok. Ale to nie jest takie intuicyjne, że gdzieś tam sobie pociągnięcie, szarpiecie i drzwi się otwierają. W środku znajdziemy dwa fotele, znajdziemy też kierownicę z nadrukami, znajdziemy dwa zadrukowane ekrany. O, i nie mogę złapać ostrości, ale już jest zdecydowanie lepiej. No i to tyle, jeśli chodzi o wnętrze. Ja tam po prostu upchałem kable, ale mówiłem wam, ja nie jestem kablowym purystą, mnie one absolutnie nie przeszkadzają. Składam drzwi, no i teraz tak to mniej więcej wygląda. O, że nie mogę ich znowu tutaj idealnie ustawić, ale to jest po prostu kwestia tego, że ten mechanizm jest lekko upierdliwy i nie chce współpracować. Dobra, idziemy dalej. No i teraz tak, mówiłem, że w niektórych miejscach te zaokrąglenia mogłyby wyglądać nieco lepiej i możecie sobie zerknąć na płytkę. Uważam, że tutaj wymagałoby to wymodelowania tak nieco bardziej na krągło, żeby ta yangwangowa pupcia była taka mocno zaznaczona, ewentualnie żebyśmy tutaj mieli takie nieco ostrzejsze zejście. Ale jeśli chodzi o tył, zdecydowanie to jest najmocniejszy punkt tego modelu. No zobaczcie, jak on jest wykonany. Oczywiście tutaj mamy nadruk na tych elementach, które idą wzdłuż świateł, ale jeśli chodzi o sam tył, z każdej strony on po prostu wygląda fenomenalnie. Dodatkowo to zostało zwieńczone spoilerem. No i teraz uwaga, możemy sobie ten element podnieść, ale nie przeraźcie się, bo w środku jest bardzo, ale to bardzo dużo kabli, bo ja je tutaj po prostu upchnąłem. Tak było mi zdecydowanie najwygodniej, bo puszczanie gdzieś tutaj bokiem, a tam potem trzeba coś poprawić. Nie, to nie dla mnie. Ja po prostu będę sobie ten samochód odpalał, żeby wszystkim pokazać. Patrz jak tańczy, patrz jak tańczy, ale tańczy, wow. No, bo o to w nim chodzi. I teraz tak, jak on wygląda od spodu? Ano wygląda tak. Ciężko jest mi się do czegoś przyczepić, bo tutaj rzeczywiście on został zabudowany z każdej strony, no i ta cała płyta podłogowa jest bardzo mocno jednolita. Oczywiście przez to nie pooglądacie, jak cokolwiek w nim się rusza, ale z drugiej strony jest solidnie. No to myślę, że możemy jeszcze zerknąć na płytkę i przejść do podsumowania.
Pokazałem Wam ją przed chwilą, więc jeszcze zerknijcie sobie raz bardziej z bliska. Nie ma tutaj żadnych parametrów, to po prostu ma dobrze wyglądać, żadnych śladów po wtryskach. Jeśli chodzi o nadruk, jest bardzo wyraźny, jest soczysty. To co? Pora na podsumowanie. YangWang U dziewięć to zdecydowanie najbardziej efekciarski model z klocków, jaki kiedykolwiek składałem. Efekciarski nie znaczy najlepszy, no bo najlepszy nadal w mojej opinii jest Claas Dominator zaprojektowany przez Michała Skorupkę. Michał, gorąco pozdrawiam swoją drogą. Co do samego Yangwanga, tutaj robotę robi to, co samochód potrafi, bo nie każdy samochód potrafi tańczyć, nie każdy ma tak działające zawieszenie i zdecydowanie to jest coś, co wprawia w osłupienie. Natomiast jeśli chodzi o sam samochód, zdecydowanie bardziej czekam na Mercedesa A M G G T trzy, który za chwilę się pojawi, bo tamten po prostu wygląda fenomenalnie. Zdecydowanie YangWang nie jest na takim poziomie wykończenia jak Merc, ale Merc nie robi tego co YangWang, więc jeśli stawiacie na funkcję, jeśli chcecie mieć samochód z klocków bardzo niestandardowy, YangWang będzie wyborem idealnym, bo serio, ja naprawdę niesamowicie dobrze bawiłem się, kiedy patrzyłem, jak on tańczy, kiedy przechylałem go na boki, kiedy bawiłem się tym żyroskopem, to zdecydowanie jest coś rewolucyjnego. Dawajcie znać, co wy sądzicie o Yangwangu i czy chcecie po niego sięgnąć. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!